Łukasz Glista, trener Młodzika Radom, po meczu szóstej kolejki Ligi Okręgowej. Młodzik przegrywa w Pionkach 0-1, traci gola w samej końcówce z rzutu karnego. No karnym chyba nie będziemy dyskutowali, bo ręka była ewidentna, trenerze, czy możemy podyskutować?
Nie, no ewidentna była ręka, tak. No, oczywiście to był przypadek, bo to nie było celowe zagranie, piłka nabita, no ale karny, ewidentna karny, tak.
Chyba rozczarowanie jest spore, bo zabrakło dosłownie 6-7 minut, żeby to 0-0 dowieść do końca, co byłoby na pewno sporą niespodzianką. Po prostu zabrakło jakiejś koncentracji, trochę sił, czy zwykły niefart, że tak to się stało?
Na początku to w ogóle chciałem pogratulować mojej drużynie, bo zrealizowała dzisiaj plan, który założyliśmy sobie na ten mecz w 100%. Na pewno drużyna Prochu była drużyną bardziej doświadczoną i dążyła do tej bramki, a w tej akurat tej konkretnej sytuacji, no niestety to szczęście na chwilę nas opuściło. No i niestety przegrywamy 1-0, ale myślę, że tutaj postawiliśmy się Prochowi i na pewno nie mieli z nami łatwo. Także cieszę się z postawy mojej drużyny.
Do 83 minuty było 0 z tyłu, a co trener może powiedzieć o grze do przodu Młodzika? Wymagał dzisiaj więcej, żeby coś więcej udało się tutaj stworzyć, czy naprawdę było ciężko, żeby
To znaczy plan mieliśmy taki, żeby no przede wszystkim czekać cierpliwie na swoją szansę z kontrataku, bo wiedzieliśmy, że drużyna Prochu ma swoją jakość, ma doświadczenie, które tutaj na boisku było widać i dlatego też nie chcieliśmy w początkowych okresach tego meczu gdzieś tam się odkrywać, czy nawet w późniejszej fazie. I do momentu straty bramki wyglądało to fajnie, poza stałymi fragmentami i jakimiś akcjami zaczepnymi. Tutaj Proch, tak można powiedzieć, poza początkiem meczu nie miał jakichś tam stuprocentowych sytuacji, no bo <laughs> zawodnicy Prochu tego nie stwarzali. Oczywiście mieli przewagę w posiadaniu piłki, no ale posiadanie piłki w piłce nożnej to nie wszystko. Liczy się to, co w sieci, a dzisiaj Proch wygrał po rzucie karnym. Nam no dzisiaj też problemy trochę kadrowe, bo nie było Dominika Leśniewskiego, nie było Huberta, kilku zawodników jeszcze, którzy by pewnie tutaj do przodu trochę więcej wnieśli niż dzisiaj kadra, która była. Ale cieszy to, że w kadrze dzisiaj po raz kolejny zagrało dużo młodzieży. My stawiamy na swoich chłopaków i myślę, że w kolejnych meczach na pewno będziemy punktować.
6 kolejek, chyba się nie mylę, 8 punktów. 6 kolejek, 8 punktów. Trener Glista uważa, że to jest w sam raz, mogło być więcej. Jest trochę pozytywnie zaskoczony, jak ten dotychczasowe wyniki odbiera.
To znaczy na pewno początek mieliśmy fajny, bo no, do czwartej, do piątej kolejki byliśmy drużyną niepokonaną i w porównaniu do zeszłego sezonu to uważam, że to jest progres.
No wiadomo, że im później, tym mamy drużyny, które dłużej, dłużej grają niż my w lidze okręgowej, ale tak jak powtarzam jeszcze raz, dzisiejszy mecz pokazał, że nawet z faworytem, który tutaj jest jednym z kandydatów do awansu, przy mądrzej naszej grze myślę, że jeszcze nie jednemu napsujemy krwi i na pewno tych punktów jeszcze będziemy zbierać. A czy jestem zadowolony do tego momentu? No myślę, że tak, bo w poprzedniej rundzie, poprzednim, pamiętam, sezonie, po całej rundzie jesiennej zdobyliśmy 7 punktów, teraz po 5-6 meczach mamy 8. Myślę, że coś jeszcze dołożymy, więc na pewno idziemy do przodu i powoli, małymi kroczkami budujemy.
Trenerze, no właśnie, dwa zdania na koniec o tym progresie, bo jesteście jedną z niewielu drużyn, która tak mocno stawia na swoich piłkarzy. Nieraz mówi się, że drugi sezon dla Beniaminka może być trudniejszy, a czy trener widzi po tych dotychczasowych meczach, że wam przy tej okręgówce jest dobrze, już wiecie, jak tu grać, wiecie, jak punktować i będzie dobrze w tym sezonie po prostu.
No zobaczymy na koniec sezonu, jak się to wszystko poukłada, bo pamiętamy sezon, kiedy drużyny spadały mając prawie 50 punktów. Liczymy na to oczywiście, że drużyny, które nas reprezentują w piątej lidze, unikną spadku, wtedy wiadomo, że automatycznie mniej drużyn spadnie z okręgówki. Naszym celem jest przede wszystkim ogrywanie naszych chłopaków na poziomie okręgówki. Jesteśmy klubem, który stawia na młodzież. Nie mamy możliwości pozyskiwania zawodników z zewnątrz, chociaż unikamy tego, ponieważ mamy naszych chłopaków, tak jak powiedziałem dzisiaj, kolejni chłopcy z 2000 rocznika, 2004 rocznika, już na poziomie okręgówki fajnie się zaprezentowali i myślę, że powoli, powoli to doświadczenie, które będą tu zdobywać na tych boiskach, będzie procentować i z kolejnymi meczami i myślę, że przy pełnej kadrze tych punktów jeszcze nazbieramy i spokojnie sobie w tej okręgówce damy radę.
Trenerze, tak się wydarzyło, że w wakacje z Młodzika do Prochu trafił Kacper Michalski, w zasadzie wrócił do Pionek, bo tutaj kiedyś wcześniej grał. Jak duża to strata dla Młodzika, jak trener dzisiejszego występu ocenia?
To znaczy Kacper wiadomo, no każdy, kto zna Cacka, to wie, że to jest serducho na boisku, nogi nie odstawi, technicznie bardzo dobry piłkarz. Wiadomo, że dla nas to była duża strata, no ale no niestety, no my nie jesteśmy w stanie sprostać jakimkolwiek wymaganiom finansowym i myślę, że tutaj w porównaniu w ogóle z Prochem Pionki to nawet jesteśmy chyba taką szarą gąską, która nawet nie ma co o tym mówić. Trudno, no nie ma Kacpra, są inni zawodnicy, młodzi dostają szansę, tak jak wszędzie się mówi, nie ma ludzi niezastąpionych, zastępujemy tymi zawodnikami, którymi mamy, a Kacper dzisiaj myślę, że próbował fajnie tam na tym lewym skrzydełku, aczkolwiek uważam, że to nie jest jego nominalna pozycja, bo wydaje mi się, że on w środku boiska jest raczej taki bardziej tutaj, ale to nie moja sprawa, nie jestem trenerem Prochu Pionki. Na tej pozycji, na której grał, prezentował się fajnie i życzę mu powodzenia, przede wszystkim zdrowia mu życzę.
Dziękuję, trenerze, powodzenia w kolejnych meczach.
Dziękuję bardzo.
Paweł Górak, trener Prochu Pionki, po meczu szóstej kolejki. Proch wygrywa 1-0 z Młodzikiem Radom. Trenerze, chyba kamień spadł z serca, bo długo było 0-0, dużo było nerwów i po takim meczu można powiedzieć, że najważniejsze są 3 punkty chyba.
Dokładnie tak. Podeszliśmy do tego meczu z dużą presją. Po prostu to był mecz z rzędu tych, które musieliśmy wygrać. Od samego początku ustawiłem chłopaków wysoko. Rzeczywiście przynosiło to rezultat w postaci szybkiego odbioru piłki. No i stworzyliśmy sobie w pierwszych 15-20 minutach, stworzyliśmy co najmniej kilka, nie wiem, 4-5 takich super dogodnych sytuacji. Ale niestety nie otworzyliśmy tego wyniku, a później z minuty na minutę było coraz bardziej nerwowo, bo mówię, presja rosła, a bramka nie wpadała. I widziałem w poczynaniach chłopaków coraz większą nerwowość, a jak jest nerwowość, to niestety pojawiają się błędy, tak? I to był taki mecz na przepchnięcie. Pojawiła się okazja, rzut karny, strzeliliśmy 1-0 i cieszymy się z 3 punktów. Aczkolwiek z pokorą podchodzimy do kolejnych meczy. Będziemy pracować bardzo ciężko, żeby wejść na tą właściwą ścieżkę, bo wiem, że ta drużyna ma potencjał i myślę, że tą ścieżkę zwycięską w końcu otworzymy.
Jeżeli chodzi o grę, o jakość gry w tym dzisiejszym meczu, trener widział już to, co chciał zobaczyć, czy jeszcze do tego daleko? Coś takiego, co już pozwala myśleć pozytywnie o meczach z kolejnymi rywalami, no na pewno mocniejszym niż Młodzik, nic Młodzikowi nie ujmując oczywiście.
To znaczy tak, każdy mecz w zależności od przeciwnika dobiera się odpowiednią taktykę. Tutaj, tak jak powiedziałem na samym początku, dobraliśmy taktykę takiego wysokiego pressingu i mówię, pod tym względem byłem zadowolony. Mówię, pierwsze 20 minut, te, które założyliśmy, że musimy wyjść wysoko, że musimy szybko odebrać piłkę i stworzyć sobie sytuacje bramkowe, to wypaliło. Oprócz jednego najważniejszego elementu, który jest w piłce nożnej, czyli zatrzepotanie piłki w siatce. No tego nie było i z tego jestem niezadowolony, właśnie z tej skuteczności, bo z taką drużyną jak Młodzik, to jest bardzo ambitna drużyna, ale piłkarsko po prostu dużo gorsza od nas i to trzeba zachować to cwaniactwo piłkarskie, trzeba gdzieś tam z takim uśmiechem na ustach skierować tą piłkę do bramki, a tego zabrakło. Zabrakło mimo tego, że mamy doświadczony zespół i zagraliśmy dwoma bardzo doświadczonymi napastnikami. Ale myślę, że to jest ten element. Najważniejsze jest to, że Młodzik nie stworzył sobie praktycznie żadnej sytuacji bramkowej. Już nie mówię o stuprocentowych, tam oddał, nie wiem, czy oddał jakiś taki soczysty strzał celny na bramkę. Chyba nie. Więc z tego należy się cieszyć. Natomiast mówię, mankamentem jest brak skuteczności i jeżeli to gdzieś tam wyeliminujemy, to myślę, że może być dobrze.
6 kolejek, dwóch naszych napastników ma 3 bramki. Tu aż prosi się, żeby się przełamali, żeby zaczął takim seryjnie wpadać i żeby wreszcie to z przodu zaczęło funkcjonować. Brakuje takiego właśnie wyniku 3, 4 lub wyżej, żeby to jakby poszło, tak? Takie coś można powiedzieć?
No myślę, że tak. No, ja myślę, że dzisiaj, znaczy trudno dywagować, no ale okej, no, udzielam wywiadu, więc mogę o tym też powiedzieć, gdyby ta bramka gdzieś tam wpadła, jedna, druga, przynajmniej na te 5, gdzie była skuteczność w granicach 40-50%, byłoby 2-3-0 w pierwszej połowie i prawdopodobnie ten wynik by był wysoki. No ale cóż, ale tak nie było. No. Tak nie było. Gdzieś tam z minuty na minutę, tak jak wcześniej powiedziałem, wkradała się nerwowość. Ale ważne jest to, że to zwycięstwo zostało przepchnięte.
Trenerze, na koniec zapytam o stałe fragmenty gry, bo w rundzie wiosennej pomagały nam bardzo. Sporo bramek po stałych fragmentach gry strzeliliśmy. W tej rundzie też chyba kilka padło. To jest jakby kwestia serwisu, kwestia tego, że nie dośrodkowuje na przykład Rafał Gil, kwestia braku szczęścia. Czego to jest sprawa, żeby po rzucie rożnym wpadało tak, jak wpadało wiosną?
Znaczy ze stałymi fragmentami jest tak, ćwiczymy pewne elementy na treningach. Jeśli w meczu zagra to jedna czy druga sytuacja, wypali, wchodzi wiara w zawodników, taka bardziej pewność siebie i zaczyna to jak gdyby bardzo dobrze funkcjonować. A w sytuacji gdy trenujemy te stałe fragmenty, niby jest wszystko ok, ale w meczu te bramki nie padają, więc tworzy się jakaś taka frustracja, brak pewności siebie i brakuje takich wtedy takich automatyzmów po prostu. I tyle, no. Ale myślę, że to jest też kwestia czasu do pierwszej takiej fajnego wykonania stałego fragmentu i zdobycia bramki. Myślę, że to też zafunkcjonuje.
Zapytam jeszcze na koniec o Rafała Gila, bo wiem, że powoli, powoli trenuje. Czy jest szansa, że zagra w rundzie jesiennej i tak z perspektywy czasu, czy to był ważny zawodnik dla Prochu? Jak był ważny dla Prochu?
Tak jak powiedziałeś, nawet jeśli chodzi o te stałe fragmenty, to on wykonywał 90% stałych fragmentów. Te wszystkie piłki dochodzące, a głównie z nich podały bramki, wykonywał Rafał. No i cóż, no i można sobie odpowiedzieć na pytanie, czy był ważny, czy nie. No, jeżeli padały bramki, no to był dobry serwis, tak?
W tej rundzie zagra? Jest szansa na to, że w tej rundzie jeszcze jakieś minuty?
Znaczy jest po operacji łękotki, więc to jest kwestia tego typu, jak szybko się zregeneruje, jak szybko będzie mógł wrócić, że tak powiem, na pełne obroty i do takiej formy meczowej. W tej chwili gdzieś tam tylko truchta, gdzieś tam wspomaga, ale nie w jakimś tam treningu maksymalnym, tylko bardziej to jest jego jakaś tam forma rehabilitacji, aniżeli treningu. Jeżeli szybciej, że tak powiem, dojdzie do siebie i wróci na 100% treningu, no to jest oczywiście szansa, że będzie grał jeszcze w tej rundzie.
Dziękuję bardzo. Powodzenia, trenerze.
Dzięki.